Siemano, jestem Mysza, a to jest mój pierwszy odcinek serii na YouTube z Hearthstone'a. Chciałem pokazać wam moją grę. Będę grał Murlok Palladinem. W trybie standard to jest wersja z dziczy przerobiona przeze mnie. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda deck i mniej więcej jak się nim gra. Polecam, bo naprawdę przyjemnie się nim gra. Brakuje mi tylko uroczystego czuwania, a jako że nie wydaję gry kasy na grę, to zbieram właśnie złoto na kolejne skrzydła Czarnej Góry. Tak się prezentuje deck. Będziemy grali przeciwko druidowi najprawdopodobniej C'Thun. Myślę, że strażniczka z Uldumanu będzie tutaj ok, ale Razor Strike i zakazane uzdrowienie nie bardzo. A niestety na start dostajemy podaj płetwę. Nie za bardzo nam się póki co przyda. Oczywiście pierwsza tura skip, bo jak widzicie jedyną jedynkę jaką mamy to pokorę. No na szczęście też skipuję. My tutaj się nie musimy śpieszyć, jesteśmy talią kontrolną. Na czym polega cały zamysł decku? No, bronimy się, rzucamy swoje murloki. I właściwie dopiero w 10. turze leci podaj płetwę. Z pierwszego w sumie dostajemy 12 z szarżą. Z właśnie wojownika błękitno-skrzelich i Murloc War Leader. Z drugiego dostajemy od 30 do 32, zależy czy nam siądą. Tutaj polecimy z akolitą bólu. Najwyżej nikt nie wrzuci. W zależności od tego, czy nam siądzie 3 wojownicy i 4 Murloc War Leader, czy na odwrót. Jako że w sumie jest 7, my wrzucamy 8, to różnie to bywa. Przydałaby się... O, właśnie rozjemca Aldoru by się przydał. Dobierzemy. No, myślę, że jak dostajemy drugiego Murloka z szarżą, to można go skrócić przez damage spell. Spell damage. Jeżeli by poszedł swipe w rozjemcę Aldoru, zaczepił akolitę, no to by było kiepsko. Kot mi szaleje tak w ogóle w pokoju. Teraz myślę, co zrobić.
Nie chcę rzucać równości, może się przydać później, jako że on ma tych całych 4 na 5, jeżeli twój C'Thun ma 10 ataku lub więcej, daj mu plus 5 do życia. Myślę, że tutaj strażniczką go zmniejszę. Dobiorę. Droga, podaj płetwę. Dobra, skrócimy go tym i lecimy na twarz. No, co dalej? Gram na dwa kodo, nie jeden kodo. Najwyraźniej za coś wymieniłem. Aha, za Azure Drake'a. Jako że nie mam uroczystego czuwania, no to brakowało mi tutaj dociągu, więc postanowiłem Azure Drake'a wrzucić. No i teraz nam wyclearował skutecznie board. Myślę, że tutaj lazurowy smokowiec wejdzie. Druga równość. No, Hero Power. I niech leci. Azure Drake jest spoko przez fakt, że nam daje dobór, ale my jako tako nie mamy w talii żadnych spelli, które się z nim bufują. Można tutaj pomyśleć, żeby wrzucić Hammer of Wrath, tutaj by fajnie wszedł wtedy. O, Apostoł C'Thuna. Tutaj myślę, że już trzeba by clearować board. Trochę się boję, że będzie miał Innervate. O właśnie. Ale jeżeli ma drugi i wrzuci mi C'Thuna, to będzie problem. Tego fajnie by było, jakby tego nie szczyścił. O! I teraz zrobił głupią rzecz, bo ja sobie clearuję. Właśnie w takiej sytuacji by się uroczyste czuwanie przydało, bo teraz pada 5 jednostek, czyli rzucilibyśmy to za 0. No szkoda, że nie ma. No ale jedziemy, mamy już przewagę i tak w kartach, on ma 4, my mamy 6. Tyle samo dobraliśmy. Jego C'Thun już ma 19 ataku. To jest dość duży problem. Drugi jest Wild Pyromancer, ale myślę, że musimy dobrać. Musimy mieć jak się pozbywać tych kolejnych kreatur. No i tutaj pójdzie pokora zdecydowanie. W następnej tu, żeby fajnie wsiadł Kodo. No niestety w tej talii musimy na ogół całą talię przemielić.
Nim będziemy mieli Litala. Się zastanawiam. Szkoda, że tylko jeden... O! Że tylko jeden war leader. Nie doszedł żaden war leader. Ani Doomsayer. To by nam pomogło. Dobra, przyszedł drugiego smoka. Ragnaros tutaj fajnie wsiądzie. Ja podejrzewam, że teraz poleci C'Thun. Jednak nie.
To była twoja.
To jest większy ma potencjał na borcie. A ja nie chcę rzucać drugiego Pyromancera, dlatego że nie mam jak się potem tu C'Thuna pozbyć.
Tak sobie myślę.
On już ma Lethal z C'Thunem. Ja za bardzo nie mam jak się obronić przed tym Lethalem, bo nawet jeżeli wykliruję mu boarda, no to nie mam czego dostawić.
Tak sobie myślę. Muszę się śpieszyć.
Nie no, muszę w ten sposób zagrać. Zmniejszyć mu potencjał, dograć Ragnarosa. W ten sposób się bronimy przed Lethalem, bo w sumie nie ma jak mnie zabić. A gdyby mnie rzucił równości i skrócił... Kto to był? Druida Szponów. Problem by był taki, że mógłby ten Ragnaros uleczyć pędzące Kodo. Wtedy i tak byśmy byli na Lethalu. 4. Myślę, że tutaj srebrzytowy czempion pójdzie w niego. Wyleczymy z zakazanym uzdrowieniem naszego Ragnarosa. Bo w gruncie rzeczy on nam daje przewagę.
Za sprawiedliwość.
Tutaj. 4.
Czekam na rozkaz.
Dobra. Uff, teraz przechodzą nam strażnicy zagłady. Z tym, że nie mamy co dogrywać. Nie mamy jak ich blokować. Jak ich wykorzystać w ogóle. Gniew.
Tutaj fajnie Triumph wchodzi, bo on się skraca z nim. Ale przydałoby się druida krócić, konsekracja. Zagramy w ten sposób, myślę.
Sprawiedliwość.
Niech się męczy. Potrzebujemy dobrać murloki. Aktualnie mamy tylko 4 z jednego podaj płetwy, z drugiego 8, co daje w sumie 12. Nie ma opcji na zabicie. Teraz on powinien tylko użyć Hero Power, polecieć na twarz, chyba że ma coś do dociągu. Nasycenie lub coś takiego. Katon chyba ma dalej 21. Dobra, teraz z Tyrionem polecimy. Jak Ceton chyba ma dalej 21, więc nawet jak go wrzuca, niewiele mu to daje, tylko ja nie mam jak się go pozbyć.
Rozpoczyna się symfonia grozy!
Root Hoarder, to jest ciekawe. Konsekracja. Mogę sobie ładnie ich poskracać. I myślę, że tak zrobię.
Nie drażnij mnie, dziecko! Do walki!
I już polecimy na twarz. Trzeba go zacząć zbijać. On się zaczyna bać. Mamy tylko jednego rozjemcę Aludoru, którego jeszcze nie mamy na ręce. Jak poleci Cetun, to będzie problem.
Co to za... Mój
No właśnie.
Zaczyna się twój
Czyli teraz mi rozjemca nie dojdzie, to w topa. Kolita. Oh. To właściwie nic mi i tak nie daje, bo mi brakuje właśnie many, no następny doszedł. I widzicie, w trzech ostatnich kartach dwa murloki, które dawały mi zwycięstwo. No trudno się mówi.
On już ma pewny lethal. Nawet nie musiał Heroldów używać, żeby wtasować z powrotem C'Thuna do talii. Powiem szczerze, że po raz pierwszy tym Palladynem w ten sposób przegrałem, że po prostu zabił mnie sam C'Thun. Dobra, myślę, że dzisiaj to by było na tyle. Lekka prezentacja, jedna gierka. Ogólnie gierki są długie tą talią. Jeszcze poza tym mam Beast Druida. Też nie 1 do 1, bo brakuje mi Czarnej Góry. Ale mam 525. Teraz jak odblokuję sobie jedno skrzydło. Jedno już mam odblokowane, w drugim będę miał druidkę płomieni. To myślę, że będzie już o wiele lepiej. Z Fandralem gram. Też szef chochlików mi się odblokuje, no to myślę nad jakimś zolokiem. I w międzyczasie Midrange Hunter. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.